Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus przemówił tymi oto słowy. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Wy sami nie wchodzicie, nie pozwalacie wejść tym, którzy dla niego idą. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo przemawia, przemierzacie morze i ziemię, żeby pozyskać jednego współwyznawcę. A gdy się z nim, gdy się nim stanie, czynicie go dwakroć bardziej winnym piekła niż wy sami. Biada wam, przewodnicy ślepi, którzy mówicie, kto by przysiągł na przybytek, nic to nie znaczy, lecz kto by przysiągł na złoto przybytku, ten jest związany przysięgą. Głupi i ślepi. Cóż bowiem jest ważniejsze, złoto czy przybytek, który uświęca złoto? Dalej, kto by przysiągł na ołtarz, nic to nie znaczy, lecz gdyby przysiągł na ofiarę, która jest na nim, ten jest związany przysięgą. Ślepcy. Cóż bowiem jest ważniejsze, ofiara czy ołtarz, który uświęca tę ofiarę? Kto więc, przyś- kto więc przysięga na ołtarz, przysięga na niego i na wszystko, co na nim leży. A kto przysięga na przysię- przybytek, przysięga na niego i na tego, który w nim mieszka. A kto przysięga na niebo, przysięga na tron Boży i na tron tego, który na nim zasiadł. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Witam teraz jeszcze raz Was wszystkich, siostry i bracia, bo po, powiększyła nam się troszkę ilość uczestniczących w dzisiejszej Eucharystii. Witam również tych, którzy poprzez ten nowy kanał do nas dołączyli w trakcie tej mszy świętej. I od razu chciałbym poinformować, że to nie jest telewizja, to nie jest teatr, to nie jest spotkanie na zasadzie towarzyskiej, tylko to jest żywa i prawdziwa modlitwa. Zostaliście Państwo zaproszeni tutaj do nas wspólnie razem, aby w tej kaplicy naszej kurialnej móc uczestniczyć w codziennej mszy świętej. A dzisiaj, tak jak powiedziałem na początku tej świętej Eucharystii, Pan zachęca nas, byśmy w swoim życiu byli ludźmi łagodnymi, byśmy to, co pragniemy osiągnąć w naszym życiu, nie próbowali wymusić siłowo, ale byśmy poprzez łagodność spowodowali, że właśnie każdy człowiek, który ma prawe serce, który żyje według określonych zasad, będzie również nas szanował i kochał. Dzisiejsze słowo Pana Jezusa z Ewangelii jest niezwykle mocne, takie bardzo sugestywne. Słyszymy przed chwilą: biada wam uczeni w piśmie i faryzeusze, biada wam obłudnicy. Pan Jezus jak gdyby tymi słowami pragnie zdemaskować również w naszym życiu to wszystko, co stanowi obłudę, czyli takie życie na pokaz. Jestem bardzo porządnym i prawym biskupem. Jestem bardzo porządnym i prawym kapłanem. Jestem bardzo porządnym i prawym ojcem czy matką i żyję na pokaz. To się dla mnie bardziej liczy niż to ostateczny, ten ostateczny rozrachunek, jaki powinien, jakim powinienem, powinnam kierować się w swoim życiu, czyli roz, rozrachunek z Panem Bogiem. Moja religijność ogranicza się tylko do sfery rytuałów, do sfery zewnętrznej, do gestów, czasami do tego, czego nie rozumiemy, do pustych słów. Moi drodzy, to są takie znamiona czasu, w których żyjemy. Znamiona dwudziestego pierwszego wieku. Dla nas, ludzi żyjących w dwudziestym pierwszym wieku, to dzisiejsze ostrzeżenie jest bardzo, bardzo aktualne. Bowiem żyjemy w czasach, w których łatwo jest stworzyć wizerunek, stworzyć piękne zdjęcie w mediach społecznościowych, uśmiechnąć się na tym zdjęciu, być uśmiechniętym, radosnym, uprzejmym, a w sercu pustka, w sercu brak pokoju, w sercu brak empatii dla, do drugiego człowieka. Bo, moi drodzy, można nawet więcej. Można stworzyć taki ładny obraz pobożności. Pobożności w kaplicy, w świątyni, nie wiem, w sanktuarium, tam gdzie pielgrzymkujemy i gdzie i przybywamy z pielgrzymkami, możemy uczestniczyć całymi dniami i nocami w nabożeństwach, mówiąc piękne słowa, a w codzienności nie mieć w sobie tego, co stanowi o naszym byciu, o tym, że mówimy, jesteśmy dziećmi Bożymi. A tym, o tym dzieciństwie Bożym nie stanowią właśnie te zewnętrzne gesty, ale to, co nosimy w sercu, miłość i prawda, umiłowanie prawdy.
Siostry i bracia, Pan Jezus przypomina nam dzisiaj, że ta prawdziwa wiara, o którą powinniśmy zabiegać, to nie jest jakaś dekoracja, ale to jest fundament mojego życia. Jeżeli zawierzysz, droga siostro i bracie, że wiara jest fundamentem twojego życia, jeżeli rzucisz się w objęcia Pana, jeżeli posmakujesz tego, jak żyje się w objęciach Boga, to wtedy dopiero zrozumiesz, co dzisiaj Pan Jezus do nas mówi. Moi drodzy, wiara to nie jest złożona przysięga właśnie tak jak słyszeliśmy w Ewangelii na złoto świątyni, na, to, na ten cały majątek, który gdzieś, gdzieś tam przy świątyniach się znajdował, ale jest to prawdziwa relacja z żywym, prawdziwym Bogiem. To nie słowa, które mają przepięknie brzmieć, mają być bardzo gładkie, eleganckie, fajnie, fajne dla słuchających, ale serce, które naprawdę kocha, to stanowi o tym, czy nasza wiara jest prawdziwą. To jest bodaj pięćdziesiąta, no pięćdziesiąta któraś nauka nasza, nasze spotkanie w ramach tych wakacyjnych spotkań z Panem Bogiem każdego wieczoru, kiedy spotykamy się tutaj w naszej kaplicy w Kurii Biskupiej. I warto jest, każdego dnia robimy to samo. Na, kiedy dochodzimy do pewnego momentu naszego rozważania, staramy się udzielić samemu sobie pytania, a sami musimy na nie odpowiedzieć. A zatem pytam siebie samego i was, siostry i bracia, czy moja modlitwa, czy moja obecność w Kościele, w tej wspólnocie katolickiego Kościoła Narodowego, czy one płyną z serca, czy też są tylko zwykłym zwyczajem, czymś, co przenieśliśmy może z innej wspólnoty katolickiej? Czy moja wiara jest naprawdę autentyczna? Nie tutaj, bo tutaj wszyscy, trudno zweryfikować, jaką mamy wiarę. Ale czy moja wiara jest autentyczna w momencie, kiedy otworzymy drzwi tej świątyni, wyjdziemy z niej, wrócimy do domu, wrócimy do pracy, wrócimy, modlimy się dzisiaj w naszym prezbiterium, prosząc o łaski dla właśnie prezbiterium, dla kapłanów, dla duchowieństwa. Kiedy wrócimy również, również w przestrzeń naszego prezbiterium, kiedy między sobą rozmawiamy, spotykamy się, czy moja wiara jest autentyczna wtedy właśnie, w takich chwilach, Czy dostrzegamy w drugim człowieku, w drugim współbracie tego, którego powinienem z łagodnością traktować, a w chwilach trudniejszych, kiedy dostrzegam, że być może coś się wydarzyło, również z taką samą łagodnością napominać. I to dotyczy zarówno nas, duchowieństwa, ale dotyczy również was, siostry i bracia, nas wszystkich w relacjach, kiedy znajdujemy się w pracy, w naszym, w naszej społeczności, w społeczeństwie i również na wakacyjnych wyjazdach. I właściwie przedostatnie pytanie. Czy moje słowa, które wypowiadam tutaj z tej ambony, które wypowiadasz swojej żonie, mężowi, swoim bliskim, czy moje słowa są zgodne z moim życiem? Czy nie jestem takim powielanym faryzeuszem, który ubrał się w piękne szaty i chodzi, mówi co innego, co innego myśli, wprowadza niepokój i sieje wiatr? Czy umiemy okazywać również szacunek każdemu, nawet temu, który myśli zupełnie inaczej niż my, którego gdzieś tam prywatnie uważamy za człowieka być może niegodnego naszego szacunku, ale jesteś, drogi bracie, kapłanem. Czy umiesz okazać szacunek każdemu człowiekowi? A do nas wszystkich taki gorący apel. Prawdziwa pobożność, moi drodzy, nie potrzebuje reklamy. Z całym szacunkiem dla tiktokowców, dla instagramowców, dla wszystkich tych, którzy korzystają z tych mediów społecznościowych, sam również od pewnego momentu dla do-, dobra ewangelizacyjnego jestem z wami. Ale wierzcie mi, wierzcie mi, prawdziwa pobożność potrzebuje tego, byś przyszedł do kaplicy, byś uklęknął przed Jezusem Chrystusem, byś prawdziwie się pomodlił. Nie przez trzydzieści sekund, nie przez piętnaście sekund, ale prawdziwie, prawdziwie byś się pomodlił do Pana Boga również w swoim domu, w pokoju, tam gdzie jesteś. I powiedział Mu, kim jesteś, co cię boli, czego potrzebujesz w swoim życiu. A Pan Bóg widzi w ukryciu i to, to nam w zupełności wystarczy. A zatem, jak gdyby podsumowaniem dzisiejszego naszego spotkania, tej medytacji jest krótkie zdanie, że wiara nie jest dekoracją na pokaz naszego życia. Jest sercem, które naprawdę kocha Pana Boga i tego drugiego człowieka, który czasami nas tak bardzo wkurza, który, który myśli inaczej, który jest inny niż ja, inny niż twój ktoś bardzo tobie bliski, ale jest również dzieckiem Bożym. Wiara więc nie jest dekoracją na pokaz, ale jest sercem, które jest przepełnione miłością do Pana Boga i do drugiego człowieka. Kończymy każdą naszą, nasze spotkanie w ten, podczas tych wakacyjnych naszych medytacji króciutką modlitwą, prosząc tego, który nas tu spotkał, bo nie spotkaliśmy się tu przypadkowo, prosząc Pana Jezusa, aby zachował nas wszystkich, wszystkich bez względu od, od, naszego, od naszej przynależności zawodowej i naszej przynależności hierarchicznej w Kościele i w narodzie i, i w świecie, aby nas zachował od obłudy i od pustych gestów w naszym życiu, aby dał nam szczer, serce szczere, aby nasza wiara była wiarą prawdziwą, nie na pokaz, a moje życie było zgodne z tym, co wyznaję ustami. Prosimy również Pana, aby nauczał, nauczył nas szukać Jego chwały, a nie uznania ludzi. Jeżeli to zrozumiemy, to będziemy coraz bliżej Pana Boga. I w takim duchu zanieśmy teraz nasze wspólne błagania, prosząc, aby Pan w ogromie swego miłosierdzia spojrzał na nas. Prosimy Cię, nasz Zbawicielu, uczyń swój Kościół żywym znakiem zjednoczenia całej ludzkości i skutecznym narzędziem zbawienia wszystkich narodów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się za pasterzy Kościoła, za Ojca Świętego Leona, który jest głową całego Chrystusowego Kościoła, za nas, waszych biskupów, również za mnie, niegodnego, stojącego tutaj przy dzisiejszym ołtarzu, za całe nasze prezbiterium. Prosimy Cię, Panie, udziel nam daru prawdziwej jedności, miłości, łagodności, szacunku i pokoju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Spraw, Panie, niechaj chrześcijanie ściślej zjednoczą się z Tobą jako boską głową i swym życiem świadczą o Twoim królestwie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Racz obdarzyć świat pokojem, niech wszędzie zapanuje bezpieczeństwo i zgoda. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Udziel zmarłym chwałę zmartwychwstania. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I daj nam wszystkim, którzy dzisiaj jesteśmy tutaj w tej kaplicy, fizycznie obecni tutaj na mszy świętej, ale również duchowo obecni poprzez tę, tę transmisję po różne, przez różne kanały, daj nam uczestniczyć w tej Eucharystii i daj nam potrzebne łaski i dary, które są potrzebne w naszym życiu. Ciebie prosimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Wysłuchaj nas, Panie.
Amen.
Amen.